Na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Witold Tumanowicz, a ze mną jest poseł Włodzimierz Skalik. Dzisiaj tematem jest informacja, która dotarła do nas i do Polaków, że rząd Donalda Tuska postanowił zrezygnować z zerowego procent, zerowego, zerowej stawki podatku V A T na żywność. Przywróci pięcioprocentową stawkę. Sytuacja, w której realizuje on podwyższanie podatków, zanim jeszcze wprowadzi swoje obietnice wyborcze, takie jak kwota wolna od podatku, czy też chociażby odliczenie składki zdrowotnej od podatku. To są rzeczy, które no, mogliśmy się spodziewać po rządzie Donalda Tuska, że najpierw będzie rozpoczynał od podwyższenia podatków niż ich obniżania. Natomiast postulatem Konfederacji jest to, żeby jednak mimo wszystko nie uderzać w kieszenie Polaków, żeby do momentu, kiedy nie zostanie wprowadzona kwota wolna od podatku sześćdziesiąt tysięcy, nie podwyższać tej, tego V A T-u na żywność. To uderzy w najbiedniejszych, to uderzy w Polaków, to uderzy w konsumentów, którzy muszą codziennie robić zakupy. Pamiętajmy, że to, że inflacja spada, nie oznacza, że ceny nie rosną, ponieważ to, że mamy jakikolwiek procent inflacyjny, oznacza tylko i wyłącznie tyle, że ceny są po prostu większe niż rok temu w tym samym miesiącu, to znaczy, że po prostu rosną wolniej, natomiast ciągle rosną i ciągle są dostrzegalne, dostrzegalne w, przy robieniu codziennych zakupów. Dlatego też jako Konfederacja, przypomnę, postulujemy to, aby kwota wolna od podatku została wprowadzona najpierw, te obietnice Donalda Tuska, które były e, składane w kampanii wyborczej, a dopiero później możemy mówić o tym, aby e, przywrócić e, stawkę podatku V A T do pięciu procent. O głos poproszę posła Włodzimierza Skalika.
Szanowni Państwo, eksperci uzasadniający decyzję rządu twierdzą, że budżet państwa nie jest z gumy. No oczywiście, no ale przecież budżet Polaków, budżet rodzin, budżety rodzinne też nie są z gumy. Ta informacja o zamiarze podwyższenia stawki V A T na żywność zakomunikowana przez Ministerstwo Finansów rządu Tuska świadczy o tym, że resort na czele z premierem ratuje, ratuje niedoszac- przeszacowane przychody z V A T-u. Cóż, próbują ratować przychody budżetu, który jest źle skonstruowany. Konfederacja od samego początku tej kadencji podnosiła, że wydatki są przeszacowane, ponieważ koszty zaprojektowane są zbyt wysokie. Państwo polskie nie oszczędza, wręcz e, Wręcz buduje gigantyczny budżet i przypomnę, że V A T zaplanowany na ten rok to jest kwota aż trzysta szesnaście miliardów złotych w stosunku do uzyskanych przychodów z tego tytułu w ubiegłym roku dwieście czterdzieści osiem miliardów złotych, aż o jedną czwartą. Tusk chce ściągnąć więcej pieniędzy z tytułu V A T-u z kieszeni Polaków i faktycznie komunikat stwarza pozorne wrażenie, że ceny spadają. Nie, ceny na żywność rosną, tak jak poseł Tumanowicz podkreślił, rosną tylko że wolniej, ale niestety wolniej, ale i tak wysoko, bo inflacja odnotowana w styczniu rok do roku wynosi aż cztery i dziewięć dziesiątych procent, jeżeli chodzi o żywność i napoje bezalkoholowe, w stosunku do trzech procent inflacji w ogóle, czyli żywność drożeje szybciej niż wszystkie inne towary. I to warto też podkreślić, że sprzedaż detaliczna wszystkich towarów wzrosła rok do roku o trzy procent, ale na żywność sprzedaż spadła rok do roku aż o sześć dziesiątych procenta. Co to oznacza? Że Polacy zaczynają oszczędzać na zakupach żywności. I y, dobry gospodarz szukałby przede wszystkim oszczędności, jak mu brakuje pieniędzy. Nic z tych rzeczy. Tusk i jego ekipa zamiast oszczędności sięga do kieszeni Polaków. I drodzy Państwo, nie ma żartów. Szacuje się, że podniesienie V A T-u na żywność o pięć procent spowoduje wydrenowanie kieszeni Polaków o kwotę rzędu dwanaście trzynaście miliardów rocznie. To jest bardzo poważna kwota i nie ma co tego bagatelizować. Oblicza się, że ten wydatek będzie wynosił, ten dodatkowy koszt będzie wynosił dla przeciętnej polskiej rodziny około osiemset do tysiąca złotych dziennie. Zwłaszcza ten wydatek dotknie najuboższych, dla których udział zakupów żywności w budżecie rodzinnym jest szczególnie wysoki. Drodzy Państwo, no nic, żadnych zaskoczeń. Przecież Donald Tusk jest znany jako pierwszoligowy polityczny oszust. Pamiętamy jego słynne trzy razy piętnaście sprzed lat, piętnastoprocentowy podatek C I T, P I T i V A T.
Jakże byliśmy jako Polacy, jako podatnicy zauroczeni tą ofertą polityczną i po wyborach wszyscy politycy z Tuskiem na czele o tej deklaracji zapomnieli. Dzisiaj jesteśmy świadkami kolejnego oszustwa politycznego. sto konkretów na sto dni. Za kilka dni będziemy mogli dokonać podsumowania, jakżeż znowu Tusk okazał się wielkim politycznym oszustem. I drodzy Państwo, e, uważamy, tak jak w, w trakcie kampanii wyborczej twierdziliśmy, że deklaracje, obietnice Tuska mówiące o wielu dodatkowych e, wydatkach babciowe, zero procent kredytu, e, to są, e, to jest kiełbasa wyborcza, to są obietnice bez pokrycia, ponieważ jednocześnie nie da się podnosić wydatków państwa i obniżać podatki, co też właśnie Tusk z jego ekipą obiecywali. I drodzy Państwo, domagamy się, domagamy się podjęcia naszego projektu ustawy o, o, o kwocie wolnej od podatku. Ta ustawa, ten projekt został złożony i czeka na jej procedowanie.
Leży w zamrażarce.
I tak, tak, okazało się, że jest jednak zamrażarka. Marszałek Hołownia trzyma nasz projekt jakże dobry dla właśnie tych, zwłaszcza najuboższych. I uważamy, że dopóki ten projekt nie zostanie przyjęty, zresztą zgodny z deklaracją e, Tuska, to do tego momentu nie wyobrażamy sobie, by podniesiono e, V A T na żywność, która przecież i tak cały czas rośnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.